Hello, hello. Dzisiaj mamy 19 styczeń 2025 roku. Jest godzina 9. Ma być dzisiaj piękny dzień. W tej chwili jest już słonecznie, ale widzę, że jest jeszcze wiatr, jeszcze chłodno jest. I tak się zastanawiam, co dzisiaj robić. Miałam zamiar jechać do Alicante, ale nie wiem, czy to dobry pomysł. Może w weekendy jest tam więcej ludzi i bardziej tłoczno. Nie wiem, czy nie lepiej w zwykły dzień pojechać. Chciałabym tam troszeczkę pochodzić po tym mieście. Chyba pojadę w tygodniu. Ach, ja już oczywiście jak zwykle po śniadanku, owsianka zjedzona. Teraz muszę ugotować fasolkę zieloną, którą kupiłam chyba tydzień temu, nie było czasu ugotować. I później się zbieram na spacerek. Pójdę sobie dzisiaj odwrotnie, wejdę do kościoła po drodze i pójdę na tą plażę główną na Del Cure, pójdę na moje ulubione ciasteczka bezglutenowe, bo jakoś tak się nie składało, zawsze było coś ciekawszego do roboty. Dzisiaj chyba nie ma tej gimnastyki na plaży tutaj, na tej plaży bliżej mi, ale mi się tak szczerze mówiąc nie chce iść na tą plażę. Zrobiłam ćwiczenia rano na macie, na te moje kolana i na kręgosłup i idę teraz na te ciastka. Muszę się jakoś malować. Włosy już trzeba by było umyć, ale jakoś tak nie ma czasu. Tutaj jestem teraz przy tym zamkniętym molo.
Mają budować po tamtej stronie centrum handlowe, czyli będzie super, nie trzeba będzie na lazenie jeździć. Ciastko, które sobie wybrałam, to było najgorsze chyba z tych wszystkich, jakie tam jadłam. Pierwszy raz mi się zdarzyło, znaczy może nie było niesmaczne, ale było tak słodkie i ten krem pistacjowy w środku i ta polewa, to było za dużo. Kawę miałam czarną. Nie wiem, do tej pory już 2 lata jem tam ciastka, zawsze były po prostu perfekcyjne. No wybrałam dzisiaj nie takie.